Ah, you idiot!
Policjant wskakuje na maskę uciekającego samochodu i przejeżdża na nim pół kilometra. Do tego zdarzenia doszło w Chinach. Kierujący czarny samochód przejechał na czerwonym świetle i policjant kontrolujący ruch nakazał mu się zatrzymać. Ten jednak zjechał na przeciwny pas i postanowił spróbować uciec. Jeden z policjantów odważnie wskoczył na maskę samochodu, który przejechał ponad pół kilometra, zanim w końcu się zatrzymał. Kierujący pojazd został aresztowany. Tłumaczył, że spanikował, bo nie miał ze sobą prawa jazdy i nie chciał zapłacić mandatu. Teraz zostaje ukarany nie tylko za to, ale także za próbę ucieczki, narażenie życia funkcjonariusza policji, stworzenie zagrożenia w ruchu drogowym i kilka innych wykroczeń.